Cześć wam, cześć moi drodzy, z tej strony Hudson. To jest kolejny już odcinek z Satisfactory na moim kanale i dzisiaj będziemy ulepszali dalej dom i może coś porobimy. Tutaj huta pracuje na razie na pełnych obrotach. Postawiłem się ją ostatnio, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Wstał dzień. Przejdziemy się tam, gdzie ostatnio już speniałem. Tak troszkę, ale no... Tak trochę creepy się zrobiłem, bym grał w Silent Hilla, dobra. Okej, teraz ładujemy teraz towar tutaj. Potrzebuję tak. Oj, kabli nie mam. To mogę wrzucić, to mogę wrzucić, to nie, beton. Beton! Kurde. Concrete. Pozdrawiam wszystkich widzów plagi teraz. <laughs> I myk. Kolejny poziom. O. Teraz bardziej to przypomina dom.
Congratulations. You have unlocked new buildings and blueprints, which can be found in the build menu or craft bench respectively.
O, tu mamy... Dobra, zamknij się. Tu mamy już zalążek. Kuchnię mamy. O, mamy sracz. Lodówkę mamy. Tutaj mamy komputerki. Jakieś errory wywaliło. Tu mamy łosia. I Pilgora. Nie wiem, co to jest za Pilgor. Ma awatar tą kozę z Goat Simulator. Ktoś tu w pasjansa ciupie, no ładnie. Nawet tutaj. System update, tutaj jest jakiś error. Jest ten cały, ta fajeczka cała, no fajnie to już się, nawet stołek jest. Pewnie nie ma kolizji, dobra. Co teraz? Co nam się odblokowało? O, mamy pasy transmisyjne. Tutaj już mamy. Fundamenty możemy budować. I ściany. To bardzo fajnie. W produkcji na razie nic. Ja chcę jeszcze zrobić kopalnię. W sumie przejdę się do tych moich tutaj panów, co mi fedrują. Zabiorę sobie urobek. <laughs> Miedziuchy na razie nie potrzebuję aż tak dużo. Grabol. Fedruj to dalej. Towarzysze. Dalej z daleka ten dym nie jest aż taki płynny. Tak samo jak tutaj później będzie latał ten Stefan. Też tam będzie widać z daleka, jak on takie klatkuje. Dobra, co my tu mamy? O, to mi się przyda. Tak, co ja mogę wrzucić? To wrzucę, to wrzucę. Beton wrzucę.
I na razie tyle, dobra. Żelazo do pieca. To se wyjmę. O, już nawet się skończyło robić. Jak tam? A właśnie, mogę robić biomasę, tutaj wrzuciłem biomasy trochę. Tutaj mogę coś innego robić? Nie, ksenopanelizator mnie nie interesuje. Dobra. Potrzebuję tak, więcej płytek. Mało, mało. To trochę wyklikam ręcznie też. Dalej klikania dużo, no niestety, jak to na początku bywa. W Factorio też tak jest. Prętów dużo, kablaronów też sporo potrzebuję. O, biomasę z drewna mogę robić, super. Przyda się. Dobra, kable to już tam wrzucę do końca. Będzie można pomyśleć zaraz o pełnej automatyzacji tego wszystkiego tutaj, co ja mam. Żelazna płytka. Żelazo. Ile mam tych prętów? No, nie mam prętów. Nie mam prętów. Pręty żelazne i żelazne płytki to chyba jest najbardziej potrzebny towar tutaj. Dobra. To zabiorę. Sobie dorzucę jeszcze tutaj towaru. Przepalaj dalej. To. Rzucę to i zostaną mi płytki. 100 płytek muszę tutaj ogarnąć. Tam, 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 tam. Miałem chyba przed chwilą tyle nawet. Koniec. Ładujemy tutaj. To, o, połowę mam. Mogę zrobić konstruktora? Mogę zrobić konstruktora. Nie, nie mogę zrobić, bo nie mam... Czego nie mam? Nie mam płytek tych lepszych, tych takich ze śrubkami. Dobra, tu. A te liście jednak odrastają. O, a ci się lenią. Pomyślę nad jakąś masną fabryką, ale tu mam duży płaski teren, no to nie będzie problemu raczej z tym. Tylko ciekawe, gdzie tu jest wągiel. Nie tu. Najpierw tu do pieca. Łapta to zabierę. Więcej żelaznych płytek.
O właśnie, może spróbuję zrobić jeszcze te wzmocnione trzy. O, mało, za mało śrubek. Konstruktor. Panie konstruktorze, pan staniesz tu. Teraz tak, logistyka, taśmociąg. Ba, jadą i ty, panie, będziesz produkował mi to. To teraz potrzebuję tak, postawić sobie tutaj słupenca. Nie postawię słupa, bo nie mam ani drutów, ani kabli. Dobra, sztaba miedzi. Przewody. Dobra. A, potrzebuję te jeszcze. Printy. Jedyneczka. O. To do słupa. Stąd tu i stąd tu. Proszę bardzo, już mamy pierwszy etap fabryki, czyli przerabiamy sobie płyteczki. Dobra. Mogę, mam jakąś rudę? Mam rudę, mogę tutaj dorzucić. O. Przesortuję sobie do tego ekwipunek. Trochę to potrwa. Dobra, to może ja się przejdę tam po wapienia, po więcej wapnia. Albo nie, miedziuchę sobie zgarniemy. Gdzie ja ją mam? Nie pamiętam. Tam gdzieś, o tam. A, tutaj nawet bliżej. Ta muzyka, ja pierniczę. Grabol. Ciekawe, czy mogę wskoczyć na te... Ha, mogę! Hehe, jestem na drzewie. Dobra. Tu jest woda. Faktycznie wygląda, jakby tu był przypływ, bo to są ewidentnie wodne jakieś takie małże. Tylko widać, że niektórym się nie udało się twórcom, co po niektórych. Może to będą jakieś może w przyszłości wodne potwory. Fajnie by było.
O nie! Ten kwiatek jest zły. On robi gaz. To jest kwiatek pierdzioszek, kurde, on robi gaz, kurde, siarkowodoru. Ja nie lubię siarkowodoru. Więcej liści. Te całe koralowce. Gdzie ja mam tam wapień? Aha, czy gdybym po prostu poszedł dalej, spotkałbym wodę. Z tego co widzę, bo tak, tu ma... O, tutaj jest ten mały wapień. Mogę robić górnika? Nie mogę jeszcze. No, trochę by się tutaj speniałem. No wiadomo, tu mgła przyszła. Kurde, Silent Hill normalnie. Może jakieś łódki będą. Fajnie by było. O! Co to? Cześć, koleżko. <laughs> Lol. Jaki fajny. Cześć. Mogę cię bzytnąć? <laughs> Ale fajny robak. To jest chyba coś ala rozgwiazda, dobra. Niech se żyje w spokoju. Wracam do bazy. Jeszcze, kurde, mało zielono jest. Kurczę, tak chyba jednak wolę tamte. O, to jest znowu pitok. Uciekaj, uciekaj, nic ci nie zrobię. Ty mnie, nie masz nic, co bym mógł chcieć od ciebie. Dobra, dawaj mnie to. Dawaj mnie to. Fedruj to dalej. Tam jest coś ciekawego. To tam zaraz pójdziemy to obczaić. Oj, skończyło się. Masz. Dobra, o, dawaj. O, mogę wrzucić do tej. Tu. Sru. Poziom czwarty. Mogę robić kopalnie lepsze, super. Minera MK1 mogę robić, bardzo fajnie.
Congratulations, you have unlocked Hub feature, additional biomass generator. New buildings, which can be found in the build.
Dodatkowy generator to się przyda.
Ninth objective, Hub upgrade, molecular analysis. Note, to ensure full mastery of skills and equipment, I have been asked to not interfere with this last objective.
Jest coś dziwnego.
Good luck.
A, to ta kulka, co gada. Wiem, że to jakiś szpej albo co. Chyba więcej drewna, więcej biomasy. O, fistaszki. O, coś tam. Ty, tam jest rozbity pod, czy mi się wydaje? O, ty, tu więcej tych takich chodzi. Ej. Jak ja to wszystko zabetonuję, to już nie będą chodziły. Pytanie, czy tutaj jest jakiś paskudnik, który będzie do mnie warczał? Chyba nie. Coś słyszałem dziwnego. To sobie weźmę. O, kable przydadzą się. I biomasy. O! O, dwuteowniki. O! Rama modularna. O, jak fajnie. No mam pytando, czy ja co mogę zrobić? Potrzebuję wirników. 21 sztuk. Dobra, tam będzie dysk twardy do przeanalizowania. Coś tu jeszcze jest, co mogę podnieść? Oprócz gałęzi, liści. Coś. Chyba nie, dobra, idziemy stąd. O! I maczek. Dobra, niech se jest. Będę pamiętał, że jest w takiej dziurze tutaj wielkiej, masnej. Dobra. Teraz to zabieramy. I tutaj dorzucamy. Akurat przyszedłem w samą porę. Tak, następny milestone, jaki mogę zrobić. Dom poziom 5, to już będzie wszystko. Wybierz cel. A, i teraz mogę... A, to są przewody, dobra. Będę musiał naklikać trochę tych przewodów.
Wierniki mogę zrobić? Jeszcze nie chyba. Ja się chyba robi później. A w sumie nie zaglądałem sobie do środka, co nam się odblokowało. Znaczy mi się też wydaje, że będę musiał potrzebował więcej miedziuchy teraz. I więcej betonu. Biomasę z drewna też sobie zrobimy, skoro już tu jestem. No, przewodów nam braknie. Mam tylko 300. Dawaj mnie tą biomasę. No bo już ją tutaj wrzucimy. Tutaj też już wrzucimy. Też sobie zrobię słupa. I wyjście tam potrzebuję prądowe zrobić. Dobra, do kopalni. Nie wiem, czy to na razie tak zostanie tutaj, póki co. Kopalni sobie mogę w sumie, co jest potrzebne na górnika? Pręty. Dobra, to zrobimy pręty. Bo tam wymontuję sobie po prostu jednego Stefana, te co kopią. I postawimy tam kopalnię. 25 żelaznych prętów. Masno kopalnię, ni. Coś jeszcze tam było potrzebne? Beton mam. No, pitok. Ja czy on... Miałem się pytać, czy on potrafi <laughs> latać. Jak widać, potrafi. Dobra, podnieść górnika. I tak. Miner Mark 1. Jakby tu pana skierować? A, tutaj. Pasno i... Tutaj sobie jeszcze walniemy słupens. Zasilony. Będzie mi już fedrował. Bo tu bym zrobił bardziej taką już hutę cywilizowaną na fundamencie, tylko nie mam na razie betonu na tyle. Tak? Nie, nie, nie to. Nie tap. Q, Q. Fundamenty. No, nie mam betonu.
Dobra, to po prostu sobie tutaj walniemy hutę. O, to mogę zrobić. Tak, tu na razie niech se stoi. Mogę, tamtą rozmontuję, tutaj przerzucę. Tu. Jeszcze tylko potrzebuję... O nie, nie mogę robić rozdzielaczów. Dobra, trudno. <laughs> Że one są gdzie indziej. Pojemnik. Nie mogę rozdzielaczów robić, niedobrze. A tak, tu mi proszę robić sztaby żelaza. A to rozmontowujemy teraz sobie. A tego konstruktora sobie przyniosę już tu. Produkcja, konstruktor. Taśma. Taśmą to tutaj damy. I teraz ty będziesz mi robił żelazną płytkę. I masny kontener mogę zrobić. Mogę zrobić masny kontener, bo na razie go damy w tym tu miejscu. I będę tu magazynował płyteczki. A, tylko to jeszcze muszę zaprądzić. Słup, halo słup. O. No, czyli już mamy kompletne linię produkcji płytek stalowych. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jakieś płyteczki już jadą. No już coś tam jedzie. A to tu wrzucę, bo to mi nie jest potrzebne do szczęścia. I będziemy kończyć ten odcinek, taki trochę krótszy będzie. To sobie tu wrzucę, to wrzucę, to wrzucę. Betonu na razie nie wrzucę. Ramy modularne wrzucę, to wrzucę. To sobie przesortujemy, to sobie przesortuję. W sumie mam sporo teraz tej rudy. Daj mi jeszcze jedną hutę. Stąd cię weźmiemy prądem. Po prostu do tego sobie wrzucę, to niech to mi przepali.
No te, ile to przepala? 30 na minutę. Kopalnia chyba produkuje 60 z tego, co mi się wydaje. Dokładnie, no to czyli na spokojnie na dwa piece mógłbym to rozdzielić. No, pitok sobie lata, niech se lata. Ciebie, kolego, na razie tu już nie potrzebujemy. Więc ja się ciebie zabiorę w całości. Ten guzik. <laughs> Mogę zrobić jeszcze jednego górnika? Nie mogę, bo nie mam betonu. To na razie mi nie jest potrzebne, bo nie mam co do niego zrobić. Muszę ten cały dom ulepszyć. I znowu trzeba się wybrać po beton. Po limestone, ale to zrobię sobie w następnym odcinku, albo poza odcinkiem. Co tu mogę na razie wrzucić? Nic nie mogę. Mogę coś wyklikać. Biomasę z drewna. Niech se jest tutaj, wrzucimy sobie tą biomasę. Liście, drewno. Ciebie wrzucimy, dobra. No, to było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę, za komentarze, subskrypcje, no i piszcie, co tam. Czy tam podobał wam się ten świat, kurde, czy jednak ładniejszy jest. W sumie to jest pytanie retoryczne. Na pewno jest ładniejszy jest ten zielony, ale tamten las jest ciekawy. Takie trochę takie dziwne palmy. Dobra, zobaczymy. Na razie to było na tyle. Dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia. Na razie, pa pa.